Kochani, boicie się lecieć do Japonii? My już nie. Byłyśmy, sprawdziłyśmy, wiemy, czego chcemy. Po pierwsze,
Chcemy dobrych hoteli. Wiemy, że jakość hoteli jest bardzo ważna, żebyśmy mogli odpocząć po całym dniu zwiedzania.
Po drugie, przewodnicy, kochani, pracujemy tylko z Polakami, którzy znają japoński i mieszkają tutaj od wielu, wielu lat.
Po trzecie, chcemy, żeby nasza grupa miała do swojej dyspozycji autobus. Nie chcemy, żebyście przemieszczali się tylko metrem i oglądali Japonię pod ziemią.
Zapewniamy lot wewnętrzny. Zaoszczędzi nam to 7 godzin podróży z Tokio do Nagasaki.
No i oczywiście chcemy pysznych kolacji, dlatego decydujemy się na jedzenie kolacji w restauracjach, a nie tylko w hotelu, żebyśmy jak najbardziej mogli ucieszyć się japońską kuchnią.
Kochani, nasze wyjazdy są na najwyższym poziomie, tak jak my jesteśmy teraz na najwyższej wieży na świecie, Sky Tree Tokio.
Zapraszamy do Japonii z N-Adventures.